Nie, Harry...
Jebać deathmatche.
Harry...
Nie, bo to dru- drużyny to ciężko się dogadać.
Harry, ty leżałeś kurwa na ziemi, ja w ciebie dwa magazynki wjebałem.
Każdy robi swoje.
Bo za, za miesiąc... Ja... Ja by... O, ten... Ja bym właśnie wolał tego, co odpalił, Dawid.
Dawidex!
Dawidex!
Wuja, kupisz mi sandały.
To brzmi, brzmi trochę jak Durex.
W, w, wuja, a kupisz mi sandały?
Ty, ty, ten Dawidex brzmi...
<laughs> A dasz mi kamień.
Ten Dawidex brzmi trochę jak...
I Kraus jeszcze six seven.
Ten, ten Dawidex brzmi trochę jak...
Six, seven.
Durex. Nie, nie, dobra. Dla, dla mnie się robi trochę...
O, Emilka przyszła.
Dla mnie się robi trochę zatłoczno.
Na tego.
Ty, ty szybki jest tu.
Looking at all these names.
No ale mi tata intował gierkę, no <laughs> gadałem z tatą.
Nie, no dobra.
To nie wiedziałem.
I've not killed any of you.
Pier...
Wy kurwa dołączacie do tego, czy...
Kurwa.
No mówię ci, czekaj, inicjalizowanie mam. Melepeto.
A, a ja mam pozyskiwanie danych o sesji.
Ty, zaraz mi plekę wysadzi. Przez tyle ludzi.
Zajebisty internet.
A.
Wydygał się po prostu twój ziomek.
No ale akcja się sama uruchomiła, musimy i tak wystartować jakąś nową. Weź Harry, ty coś odpal.
O.
Nie wiem, czy to ma sens, bo... Nie, za, zaraz...
Ja pierdolę, łeb mi zaraz pęknie przez nią, nie?
Zaraz, zaraz będę wychodził z imprezy.
Ona jest pijana, nie?
Za,
Ogólnie.
Realnie mnie
zaraz...
Twierdzi, że nie, że nic nie piła.
kurwa rozjebie mnie, nie?
Nie, nie jest.
Zaraz będę wychodził z sesji, bo trochę zatłoczno się tu robi.
Majra, Majra, kurwa, Majr, Mariana wystraszyłaś.
Kurwa, dziwicie to?
Pupilek.
Ja byłem ciekaw, co to jest za ziutek.
Ja też nie wiem.
Harry, weź wystartuj jakiś deathmatch.
Ja pierdolę te wasze deathmatche.
To zaraz, zaraz.
Znowu, kurwa, mnie nie wczytało.
Bo się wystartował sam, przez to, że kurwa, żeście tyle dołączali.
Tu ustawiasz jakiś limit czasu.
Tego się nie da zmienić.
Da się, jeśli to nie jest lista gier.
No chciałem ten co wczoraj.
Jeśli to jest pierwszy z listy...
Ale... Ale to musi być jakaś większa mapka na tyle osób.
Ej, chłopaki, wiadomość od Rockstara.
Ja idę tego Dexa zrobić.
Witamy wszystkich.
Pierdolę.
My tylko żartujemy o wyjściu G T A sześć. G T A sześć wyjdzie dwa tysiące czterdziesty.
Hmm.
Bez kitu, już mi się też nie chce czekać.
<laughs>
Harry, ty masz jakąś fajną mapkę, czy trzeba szukać?
Elo, elo, Scarlett.
Jak się czeka, to się diabeł czeka.
Ta, zaraz odpalę, czekaj, muszę znaleźć.
Ja czekam tylko na Wieśka czwórkę.
Ale jakąś taką większą, nie? Na tyle osób.
Ta, dobra, to odpalę tą większą.
To ty Ała.
O, psiunia jest koło mnie.
Moje auto, kobieta.
Luna. Good morning, dad.
Realnie nie lubię być, nie lubię być dla kogoś niemiły, ale kurwa przesada jest dzisiaj, nie?
Czemu? Ostatni dzień.
Dzień.
Nie, Gnutek rozumie, o co chodzi.
Dzisiaj prawie cały dzień taki ham.
Ja nawet, nawet nie muszę mówić, o kogo chodzi, ale Kasper wie.
Paula, ty jesteś najebana.
Ty, Emilio, ja do ciebie wbiję do sesji, to ci zrobimy tego deksa.
Dobra, weź mnie też zaproś, ja pierdolę granie.
No, ja już mam akcję.
Też robisz tego deksa?
Mogę Dexa zrobić.
Ta, robię z wami tego deksa, w chuj to mam.
Dawaj, też, ja też chcę Dexa.
No to mamy czwórkę już.
No to kurwa mamy ekipkę i chuj.
Ty, mówiłem, że odpalam, właśnie odpali...
To ja wbijam już do niej do sesji.
Właśnie znalazłem. Musiałem znaleźć jedną rzecz.
Ta ja jej stary wczoraj obiecałem, że jej pomogę z tym tym deksem śmiesznym, żeby auto odblokowała.
No to, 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 to chuj z tym deathmatchem. To, to po chuj ja go, to po chuj go szukałem.
Ja wchodzę.
A co ty za...
Chuj to dołączysz, kurwa no. To najwyżej na następną...
Przynajmniej we dwójkę zrobić.
Na następną misję wam pomogę.
No są i tak proste.
Na co ty, Harry, zaprosiłeś?
Na deathmatcha.
Ta, ale kurwa realnie mi się już odechciało.
Nie, on powiedział, że dopiero wbije o dwudziestej pierwszej.
A pisałeś mu o Kajo?
Tak.
Tak.
<laughs>
To mu napisz, że dostanie od każdej osoby, która jest na party Kajo, kurwa, to od razu wie.
Wystarczyłyby dwie osoby realnie, stary.
Bardziej.
Ała! Co, co tam u ciebie, Scarlett, słychać dzisiaj?
Dawaj Nowak też ze mną zrobisz to.
Wbiłaś, Emilia?
Kotek.
W sensie tego, tego, nie?
Jeszcze raz, co? Poczekaj, bo cię nie słyszę. A,
Co za łeb.
No.
jestem, jestem.
Chuj, nawet nie ma co gadać, przecież to nie ma sensu.
Za dużo... Za dużo ludzi jest na imprezie.
Starczy już picia.
No.
Na Paulinkę poczekamy.
Chyba kogoś od jutra, od wczoraj trzyma.
Pijana, wiemy.
<laughs>
<laughs>
A nic.
Już najebana?
Scarlett, nic takiego.
Lekko al dente.
Wy...
Napalona jest, te.
Trochę przeziębiony.
Wyjąłeś mi to z ust, kolego.
Paulinka, nie śpi i dołączaj do akcji pijana osobą.
Nie jest pijana, tylko napalona.
A ty, Emilia, musisz z tego
Jezus.
Dawaj kobita, dołączaj.
wyjść, bo ty masz misję robić.
Dawaj kobita, dołączaj.
Harry zaprosił cię do gry Grand Theft Auto.
No przecież ty jesteś najebany.
Co?
Wielka kurwa kradzież auta.
Jak tam się, Scarlett, czujesz dzisiaj?
Ale to Kacper ci wyśle.
Ja, ona rozmawia. Jaki cud.
Ty nie masz do czego wbijać. Ty masz zostać tam, gdzie jesteś.
Emilia, to ty mówisz?
No nauczyliśmy ją mówić.
A ty masz mózg?
No to dlaczego źle?
Ja wchodzę trzeci raz do siebie na sesję już, nie?
To co się stało, że u ciebie źle?
A ja nie mam.
Nie masz Krausu?
Nie mam, mój jest zjarany.
Wiesz, chyba że nie chcesz, to nie musisz mi tego pisać, możesz mówić,
No to witam w rodzinie.
<laughs> Bracia bliźniacy.
pisać tutaj na czacie, może tylko na Messengerze napisać.
<laughs> Dobra, odpalaj to, chuj tam.
Czekajmy na Paulę. Wiesz, kolejny worek do strzelania.
Aha. No tak.
A Emilia, macie tam sesję czy nie?
<laughs> Rel, Harry, rel.
Strzelajcie w ten, co ma większy cycek.
Emil...
Ale realnie tylko...
Jesteś z nami w tym, czy nie?
Jakby to, to... To drużynowy.
Nie wiem tylko jak Ksenowen się strzela.
Nie, moja ma większy.
Nie wiem tylko jak Ksenowen się strzela, ale realnie jeśli strzela się chujowo, to jedyne szanse ma
No to...
Okej.
Harry i ja.
No to ci powiem, że ja w tej grze jestem
Ty
Za późno.
kurwa.
Ale...
nie masz nic mieć, ja wbijam do ciebie.
Emilka, ty i tak...
Emilia, ty robisz z Kacprem.
Emil... Emilka...
Misję o samochód ci robimy.
Emilka, ty i tak byś nic nie zrobiła.
Gdzie uciekasz, kot?
Na razie, Paulina.
Paulina... Paulina, nie odchodź, zostań z nami.
Gdzie uciekasz?
Ale czemu drużynowe?
Bo nie, nie, nie mogę tego zmienić.
O, Harry, siema.
Eee, <laughs> ty...
No ale teraz jest...
Może być ciekawy <laughs> pojedynek.
No to ja mam zajebistą drużynę, nie? <laughs>
Ja i Harry w jednym, o.
Drużyny pojebów.
Co ty kurwa chcesz?
Mam drużynę kurwa rozpusty.
Jo, rozpusty.
No to kurwa G G.
Czemu uciekasz?
Masz kurwa dziadka w teamie, to wygrałeś.
Paulinka...
Musisz znowu stworzyć to Securo i mnie dodać jak coś, nie? Emilia.